Państwa, jesteśmy na najwyższym piętrze Zakopiańskiego Liceum Plastycznego w pracowni malarstwa. Tam jest taki piękny widok na Giewont. I tu możemy zobaczyć plon pracy uczniów z całego roku szkolnego 2023-2024. Nie tylko włoskie impresje, tak jak wcześniej mówiłem, ale też to, co tutaj, w tym pomieszczeniu, młodzież przez cały rok szkolny malowała. Przede wszystkim martwa natura, szkice, portrety. Warto tu przyjechać, będąc w Zakopanem. Warto zajrzeć do Liceum Plastycznego i odkryć te młode talenty, bo rzeczywiście Państwo wyjdziecie pod wrażeniem tych prac. Warto zapamiętać parę nazwisk, znaleźć je pomiędzy sporą liczbą dzieł. Kiedyś z pewnością będą to znani i cenieni artyści. Tu mamy trochę włoskich, weneckich impresji, a są to ludzie bardzo młodzi, często mający zaledwie 15 lat. Granica wieku to 15-19 lat. Zapraszam do zwiedzenia tej wystawy i tej tam na dole w kawiarence szkolnej. Piękne nasze zamglone góry. Do zobaczenia.